Siema, w dzisiejszym odcinku powiem wam grupy eliminacyjne, znaczy mm, kwalifikacyjne do Euro dwa tysiące dwanaście. Zacznijmy od grupy A. Wszędzie będzie rozegrane dziesięć meczów. Grupa A, pierwszy numer, czyli pierwsza pozycja Niemcy, trzydzieści punktów, dziesięć zwycięstw i zero przegranych i zero remisów. Turcja, druga pozycja, siedemnaście punktów, pięć zwycięstw, dwa remisy i trzy przegrane. Belgia piętnaście punktów i cztery zwycięstwa, trzy remisy i trzy przegrane. Austria dwanaście punktów, trzy wygrane, trzy remisy i cztery przegrane. Azerbejdżan siedem punktów, dwa, dwie wygrane, jedna, jeden remis, siedem przegranych. I Kazachstan jedno zwycięstwo i jeden remis i osiem przegranych. Taka była grupa A. Teraz grupa B. Rosja dwadzieścia trzy punkty, siedem zwy-, zwycięstw, dwa remisy, jedna przegrana. Irlandia dwadzieścia jeden punktów, sześć zwycięstw, trzy remisy i jedna przegrana. Armenia siedemnaście punktów, pięć zwycięstw, dwa remisy i trzy przegrane. Słowacja piętnaście punktów, cztery zwycięstwa, trzy przegrane i trzy remisy. Macedonia osiem punktów, po dwa remisy i zwycięstwa i sześć przegranych. Andora dziesięć przegranych, zero zwycięstw, zero remisów. No niestety czasami tak jest, że trzeba przegrać, żeby inni mogli wygrać. No niestety tak czasami jest. Dobra. Więc grupa C. W, i na grupie C zakończę. Włochy dwadzieścia sześć punktów, osiem zwycięstw, dwa remisy, zero przegranych. Estonia szesnaście punktów, pięć zwycięstw, jeden remis, cztery przegrane. Serbia piętnaście punktów, cztery zwycięstwa, trzy remisy i trzy przegrane. Słowenia czternaście punktów, cztery zwycięstwa, dwie przegra-, cztery przegrane i dwa remisy.
Irlandia Północna dziewięć punktów, dwa zwycięstwa, trzy remisy, pięć przegranych. I Islandia jedno zwycięstwo, jeden remis i osiem przegranych. Dobra, w tym odcinku to tyle. I nara. I oglądajcie filmiki. Yy, proszę was, bo um, ostatnio widziałem, że aż yy, poza Polski jest dziewięć krajów, więc rozsyłajcie to po yy, jakby do swoich kolegów, koleżanek. Dobra, ja będę kończył. Pamiętajcie, rozsyłajcie i mówcie, że są takie filmiki. Dobra, nara.